Redukcja bez makrosów. Ugoń! Się stworzyły boki, kur... Dobra, więc tak. Więc pora na pierwszy posiłek. Nie liczymy makro. I nie trzymamy kroków. Wow. Siemano, wiara, it's your Chef. Oprócz tego, że z fryzjerem się dawno nie widziałem, to u mnie wszystko elegancko i teraz patrz to, chyba widzisz pod buzi, że troszeczkę ostatnio chłopczyk taki malutki, czyli ja, troszeczkę za dużo podjadał i powiem ci, że to było przyjemne. To było mega, o kurczę, czekaj, żeby brzucha nie było, o, ulane cyce. A, kurwa. I właśnie tak sobie siedzimy, gadamy sobie z Wiarą na Instagramie. Na Instagrama cię serdecznie zapraszam. Po prostu teraz sobie plotkujemy, robimy sobie po prostu ankietki i zadajemy sobie pytania, odpowiadamy sobie. Jest po prostu mega sympatyczna sytuacja. I właśnie wpadłem na taki pomysł i zapytałem, co sądzą obserwatorzy na Instagramie na ten temat, żeby spróbować sobie zredukować troszeczkę bez liczenia makro. Uhuhu, bez liczenia makro, gościu. Jesteś koneserem liczenia makro, a chcesz redukować bez liczenia makro? Uhoho, co tu się wyrabia? Czyżby świat zwariował? Gościu, świat już dawno zwariował, a ja zwariuję razem z nim. 7, nie, sobota, 9 marzec, pa, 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 pa. I zrobimy to w formie takiego, nie wiem, nigdy tego nie robiłem. W formie takiego, jak to się nazywa, pamiętniki? Pamiętniki z wakacji. Ba, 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 ba. Można powiedzieć taka seria, o, będzie nowa seria, redukcja bez makrosów. O gościu, redukcja bez makrosów? Czy ty jesteś poważny koleś? Czy ty właśnie zaburzasz content swojego kanału, że ty liczysz makrosy, przepisy są z mega makrosami, a ty chcesz liczyć to? A czy właśnie nie chcesz liczyć makrosów? Halo, halo gościu, czy ty się czasem w dupie cię nie poprzestawiał? Ba, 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 ba. Nigdy tak nie robiłem, nigdy nie liczyłem, nigdy nie liczyłem makro, oszukiwałem was tyle lat, gościu, przepraszam, bo oszukiwałem cię, te wszystkie cyfry zlapałem. Wpisywane, żartuję, pa, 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 pa. Nigdy nie redukowałem bez liczenia makro. No, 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 liczenie makro jest moją pasją, gościu. Jak słyszę makro, mówię, gdzie jest moje fitatu? Gdzie jest moja aplikacja? Muszę wbić kurwa 30 gramów ryżu. Pa, pa, pa. Pokażę ci niedługo formę. Na razie ona jest taka, haha, pół na pół, jak kurwa konsystencja w cieście. Pa, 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 pa. Nie, jestem po prostu ulany. Zaraz ci się pokażę. Zaraz ci się pokażę, jak wygląda ulany człowiek. No troszeczkę się zapuściłem. Powiem ci, że to było bardzo przyjemne, bo jedzenie mi smakowało, a ja po prostu właśnie mi się odbija po fryteczkach białkowych. Pa, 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 pa. Albo zróbmy tak. O, zróbmy tak. Dzisiaj jest sobota, 9 marzec. Od niedzieli. Od niedzieli zaczymy. Jutro się widzimy. Czyli teraz spierdalam. Nara! Dobra, więc mamy kolejny dzień, mamy niedzielę i teraz idziemy się zważyć, później ci pokażę formę i przedstawimy sobie jakieś zasady, żeby się kierować nimi w wybieraniu tego żywienia, ale nie liczymy makro i nie trzymamy kroków. Wow! Będzie po prostu mega dym, znaczy dla mnie, bo ja nigdy tego nie robiłem, będę po prostu czuł presję liczenia kalorii, ale powiem nie, nie liczymy, nie liczymy kalorii, a kroki nie, bo ja opaska będę musiał pochować na parę miesięcy, nie! Na parę miesięcy, chyba będę kurwa miesiąc maksymalnie, pa, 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 pa. Dobra, więc tradycyjnie robimy pomiar z kamereczką. Będzie to waga z kamereczką. Siup. Ile będzie, ile będzie, ile będzie?
Ale się przytyło, skurwysyńsko. 90,8. O kurde. Niedziela, 10 marzec po 13. O, kolego, ty tą miskę przyrostów jedną dziennie miałeś jeść, a nie k***a 12. Dobra, więc tak, tu masz przód, tu masz bok. Uch, gościu. Tu masz plecy. Tu masz plecy, tu masz brzuch z bliska. Tak to wygląda, ale się stworzyły boki k***a, przyrostów. Wow, boki przyrostów. Vacuum długo, długo nie robiłem vacuuma, więc może mi nie wyjść. No więc jak widzimy, kolega sobie podjadał bardzo smacznie, wszystko mu smakowało, żył sobie pełną parą i po prostu się nie przejmował kalorycznością, żył na luzie gościu i tak na luzie przyjebał ile tam z 8 kilo. Sobie zasady, które będą panować na tej redukcji, bo po prostu trzeba się troszeczkę odmglić, bo mnie zamgliło tak, że o gościu, jak w Londynie w 63 na Wembley. Było ciemno, zaszła mgła, było k***a nieprzyjemnie. Będę starał się jeść owoce, warzywa, czyli takie pseudo zasady żywieniowe wprowadzę i zobaczymy, czy to działa. Nie będę jadł na czuja, żeby po prostu jeść troszeczkę mniej. Ja już po prostu wiesz, jeżeli przez dłuższy czas liczysz kalorie, to już mniej więcej na oko wiesz, ile co ma, więc tak będę sobie szacował wzrokowo. Pip, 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 pip. Ta rzodkiewka ma jedną kalorię. W ogóle możecie dawać znać, co jaki czas robić podsumowanie. Co na przykład co tydzień, co 2 tygodnie, co miesiąc chyba trochę długo, co? Nie wiem, dawajcie znać. No co, zaczynamy pierwszy posiłek, ci pokażę cały dzień jedzenia. No to zaczynamy. Pierwszy posiłeczek, wpada białczanka, dodatek z czekolady oraz syropik. Dobra, więc tak, żeby nie było, nie unikam ani słodyczy, ani niczego, po prostu będę jadł to wszystko mniej. Czyli jem wszystko, czyli dieta MZ tak zwana, MZ, czyli mniej żreć. Czyli jem wszystko tylko w mniejszych ilościach, czyli nie boję się dodać sobie czekoladki do posiłku, płateczków, czy innych pierdółek, czy tak dalej, czy tak dalej, ale tak, jem warzywa, jem owoce, no i po prostu będę na czuja jadł mniej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Może nie schudnę, może będę miał taką samą wagę, może będę grubszy, może będę chudszy, zobaczymy. Pa, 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 pa. Więc ja się biorę za moją białczanę i to samo tyczy się treningu. Nie będę miał żadnego planu, tak po prostu będę sobie ćwiczył, chodził jak sobie chcę. Będę robił interwały, będę robił treningi siłowe, będę miał inną aktywność. No i będę sobie zajadał takie smakołyki, tylko że w mniejszych ilościach. No trudno. Zobaczymy, czy się uda. Zobaczymy, czy się uda. Gorąco. O! Zajebiste. No gorąco. Ale zajebiste. Nie, jeżeli chodzi o takie zasady, to będę pilnował, żeby tego białka było w miarę tam około 200 gramów, tak na oko. Tłuszczu będę starał się jeść mniej, ale to z racji tego, że lubię węgle. A jeżeli lubię węgle i będę je jadł, to muszę jeść tłuszczu mniej, bo albo to, albo to. Bo jak będę jadł to i to dużo, to bym po prostu pa, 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 pa. Dobra, więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Jestem bardzo ciekaw, jak to wszystko wyjdzie. Będę jadł mniej, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. To lecimy do następnego posiłku. Albo na trening, zobaczymy. O, może to ja na trening, to ja na trening sobie pójdę po tym, po białczance. Białczanka, jako posiłek przytreningowy. Wygląda mega, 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 mega. Widzimy się po treningu albo w samochodzie. Zobaczymy, jak mi się będzie chciało. Pa! Albo na treningu.
Kurwa, czy to jest moja twarz? Dobra, więc w drodze na trening będzie grany FBW, czyli zrobimy sobie trochę nóżek, trochę łap, trochę góry, trochę pleców, trochę bareczków. Wszystko po trochu, tak sobie na czuja. Na czuja, wszystko robimy na czuja i zobaczymy, jak to wyjdzie. No to co, w drogę, gościu i gościarko. Jedziemy. Przed treningiem jeszcze obowiązki, czyli soczek z buraka i cytrulineczka, bo to jest zestaw przedtreningowy mój przed każdym treningiem. Jeszcze sok z granata mam w wodzie tam i EAA i sól. Nie wziąłem soli, o k***a. No to tym razem bez soli. No to co, tradycyjnie rozgrzewka i zaraz zaczynamy.
It's mad.
Nosy bokiem walnę na maszynce, bo coś przedramiona czuję nie tak, a facepull tradycyjnie na bramce. Na bramce. Uhu. Dobra, więc trening zrobiony, pato. Ulana skała siedzi. Pyk, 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 zrobiony trening, ryj się otwiera. O, spać mi się chce, co znaczy, że trzeba coś zjeść, bo się robię po prostu mega, mega głodny, więc zaraz pora na kolejny posiłek. Już w międzyczasie zrobiłem sobie sernik, przed tym ty tego nie wiedziałeś albo nie widziałaś, bo robiłem sobie sernik tak incognito, czyli robiłem to incognito, czyli ty tego nie widziałaś, a ja to zrobiłem poza kamerami. Oho, ho. I teraz sprawa wygląda następująco, że nie wiem, czy się już zrobił, więc jeżeli się zrobił, to jem sernik, a jeżeli się nie zrobił, to no to nie jem sernika i zjem co innego. O, gościu, 4 posiłki, pa, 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 4 posiłki. Wracamy do domu, co? Bo p***ole za dużo. Pa, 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 pa. Mamy posiłek potreningowy, ziemniaczki, kureczka. Nie wiem, ile tu jest, gościu, myślę, że ze spokojem 50 gramów białka tu jest. Pokazuję ci, jak mi smakuje, pa jak się zarymowałem i pa teraz jak wyzumowałem ci ziemniaka. Sos czosnkowy i ketchup, <laughs> gościu, bo ja nie liczę, mam wyjebane. Pa, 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 pa. Mamy na pierwsze, zaraz ci powiem, jak smakuje ziemniaczek. To jest ziemniaczek z piekarnika na oliwce. <laughs> O, oliwa. O, gościu, nie wliczyłem oliwy. A ja nic nie wliczam. O, zawibrował telefon. Jeszcze raz. Gorąco. Gościu, gdzie warzywka? Ja ci powiem, zaraz będzie krem. Ha, strio warzywne. Warzywka muszą być.
Dobra, oszamane. Dobra. I teraz krem. Pokazuję ci, jak zrobić krem. Krem jest tak prosty. Prosty jak chuj. Więc dzisiejsza porcja warzyw to jest kremik trio warzywne. Tu jest tak, 450 gramów mrożonki trio warzywne, jedna kostka rosołowa, zalewasz to wrzątkiem, tak po prostu, nie wiem, z 200 ml, żeby po prostu woda przykryła warzywka. Gotujesz, blendujesz i opierdalasz. I paruje kamera ci. Ba, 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 ba. Test smaku kremu jest gorący, także zaraz oparzy mi łeb. Ale spokojnie, ja sobie podmucham, pato. Nie żartuję, jest już okej. Kurwa, gorący trochę. Wiesz, jakie to jest dobre? Mega, mega, mega krem. Kostka rosołowa, mrożonka, trochę wrzątku i pa, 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 blenderem robisz tak i... Nie, tak nie. No, jak chcesz, możesz tak, możesz tak. Blenderem się z***ałem, że tylko połowę kremu sobie wlałem. Przecież to jest sztos, pato. Ale chlapie, skurwa. I pato, druga miseczka kremiku. Nium, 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 jak ja jestem po prostu mega, mega szczęściarzem, pato, biorę krem i robię tak. O, on jest gorący, kurwa, jest gorący, muszę znowu podmuchać. Ogląd. Zajebisty. Ja żartuję, że nie jest taki gorący. Jakiś tos. Dobra, co ty się kurwa patrzysz, jak ja kremiem, gościu, spokojnie, gościarką. Obetrę ryja i widzimy się w następnym posiłku. Po! Dobra, i taki cały serniczek ma chyba około 100 gramów białka, więc dzielę go na pół. Dzisiaj pół, jutro pół. Tak więc pyk, połówka. Dobra, więc tak się prezentuje w przekroju serniczek. Spód z biszkopta. O, i dwa kawałki. Tak się prezentuje serniczek, jeszcze dałem sobie syropiku na górę. No i co? Konsumpcja, gościu, ostra. O kurde. <laughs> To jest dobre. Uczcimy to minutą ciszy. A ja sobie będę jadł. A ty możesz napisać w komentarzu smakóweczka, gościu. A ja ci odpiszę dziękuję. Bo trzeba być uprzejmym. I trzeba pisać komentarze, żeby zasięgi się zgadzały. Jaki kur... Pora na ostatni posiłek, czyli mamy michę przyrostu. W sumie to micha przyrostu, bo nie ma twarogu, jest serek wiejski, skyr, skyr, płatki, granola, płatki, te niska zawartość kalorii i tam kiwi jeszcze jest, po to ci pokażę. Bierzesz łyżkę i robisz tak. I wyłania się kiwi. Mega, mega sztos.
Nie rób tego, gościu. Puściutko! Puściutko! Na razie jak mam subiektywnie ocenić ten dzień, to czuję dzisiaj taki minimalny spadek energii, ale z racji tego, że po prostu wpierdalałem za 14 chłopa, ale teraz ograniczyłem te kalorie. To raz. A dwa, to fajnie, że nie trzeba liczyć, tylko po prostu tak sobie jem. Chociaż przez ostatni miesiąc też nie liczyłem. Więc co to się zmienia, tylko mniej jem. Garść płatków do miski przyrostów? Co to kurwa miska przyrostów, czy kurwa miska odchudzania? Dawaj mi przyrosty, jak muszę... Zaczynają się objawy pierwszego dnia redukcji. Majaczek gada do kamery. Wylizuję miskę. Co ja dalam? Liżę miskę, mam brudny ryj. Co ty robisz? Ty masz po prostu zjeść mniej i się cieszyć tym. To przynajmniej zmywać nie muszę. <laughs> Tak wyjedzone. Dobra, więc mamy godzinę 2:13. Ja nie zrobiłem cardio. Co się stało? Nie zrobiłem cardio, bo po prostu miałem za dużo roboty tam przy kąpie i po prostu jutro zrobię sobie godzinkę. Zamiast dzisiaj pół, to jutro zrobię godzinkę i się wyrówna, bo człowieku na luzie. My tu podchodzimy na luzie, mam nie zrobiłem cardio, pato. Nie obchodzi mnie to. I pato, zgłodniałem, wjeżdża miseczka lodów z płatkami, bo miałem iść na czuja. A ja właśnie czuję, żebym se coś przekosił. Więc patrz to, wjeżdża miseczka lodów. One mają mało kalorii, tu jest może bodajże tymi płatkami z 250 kalorii, więc ja się będę przejmował, mamy iść na czuja. Zimne. A dobra. W skrócie trzymam te 200 gramów białka. Jeżeli chodzi o dodatki węgli, to po prostu do każdego posiłku tam sobie jakieś węgle będę dawał. Jeden posiłek staram się taki trzymać bardziej węglowodanowy, resztę po prostu będą to jako dodatki, typu jakieś płatki, granola, czekoladka, jakieś takie pierdoły. To jest tak, jeden posiłek będzie bardziej tłuszczowy, ale nie do przesady, jakieś tam 15-20 gramów na oko, to na oko to będę brał. Reszta będzie mało tłuszczowa, czyli po prostu będzie low fat, trochę węgli, dużo białka i deficyt, czyli będę czuł głód. Dobra, więc co? Zaczynamy, zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. No i dawajcie znać, kiedy zrobić podsumowanie. Ja tak myślę, żeby za tydzień podsumować i zobaczyć, co się zmieni, jak się zmieni sylwetka. Czy będę w***ny, głodny, czy będę zły, czy będę was zabijał wzrokiem. Jeżeli się podobało, dawaj łapę w górę, dawaj suba, zaznacz dzwonek i widzimy się wkrótce w kolejnym materiale, który będzie już niebawem. Jeszcze tu jesteś? Ja biorę sobie gryza teraz. Nie, wyłącz, wyłącz. Nie możesz tego widzieć.